Homilia ojca Jarosława wygłoszona w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Bracia i siostry, nie wiemy z taką pewnością, jak zakończyło się ziemskie życie Matki Najświętszej, jak to wyglądało, ponieważ dzisiaj właśnie tę uroczystość obchodzimy, zakończenia ziemskiego życia Matki Najświętszej. Dogmat, w który wierzymy, mówi, że Matka Najświętsza po zakończeniu swojego ziemskiego życia z ciałem i duszą została zabrana do niebieskiej chwały. Wiemy, że kiedy umieramy, nasza dusza idzie do nieba, niestety może iść również do piekła, może iść do nieba przez czyściec, a ciało ulega rozkładowi. Natomiast mówi prawda wiary, że po zakończeniu ziemskiego życia Matka Najświętsza z ciałem i duszą została wzięta do nieba. Ale jest to wyrażenie dość ogólne, ponieważ po zakończeniu ziemskiego życia. Nie mówi nam to, jak się ono zakończyło. I są w Kościele dwie tradycje. Jedna mówi o zaśnięciu Matki Najświętszej, druga wprost o jej śmierci. Tradycja Kościoła Wschodniego właśnie mówi o zaśnięciu, że Matka Najświętsza po prostu zasnęła i została wzięta do nieba. Jest takie słowo w naszym codziennym języku, które często używamy, ale nie wiemy, skąd się bierze. Otóż w języku greckim to słowo zaśnięcie jest to słowo koimezis. I z tego koimezis wzięła się chrześcijańska nazwa miejsca pochówku. Poganie nazywali miejsca pochówku nekropoliami, miejscami umarłych, a może nawet miastami umarłych. A chrześcijanie swoje miejsca pochówku nazywali inaczej, koimeterium, czyli miejsca tych, którzy zasnęli. I stąd wzięło się słowo łacińskie cemeterium, a stąd już nasz cmentarz. Słowo cmentarz pochodzi daleko właśnie od tego słowo, słowa usnąć, zasnąć. Dla pogan śmierć to był, była koniec.
Dla chrześcijan to zaśnięcie. Kiedy dziewczynka dwunastoletnia, do której przyszedł Pan Jezus, zmarła, płakali jej rodzice, Pan Jezus mówi: nie płaczcie, dziewczynka nie zmarła, tylko śpi. Tak samo po śmierci Łazarza, przyjaciel nasz, Łazarz, zasnął. Chociaż formalnie umarli, Pan Jezus mówi, zasnęli, bo dla Boga śmierć to nie koniec, to jest sen. Dlatego ci, którzy zasnęli w Panu. Jednak ta tradycja zaśnięcia Matki Bożej mówiła o czymś jeszcze. Mówiła, że według tej tradycji, ponieważ nie miała grzechu, nie mogła umrzeć, bo śmierć, śmierć to kara za grzech. Z pomocą mogą nam przyjść objawienia świętych i tradycja Kościoła. Chociaż nie każdy szczegół tam jest dla nas obowiązujący, jeśli chodzi o wiarę. Nie chodzi o szczegóły, o szczególiki, ale o istotę. Na przykład w objawieniach służebnicy Bożej Marii z Agredy, szesnastowiecznej hiszpańskiej franciszkanki, zakonnicy, której właśnie ukazywała się Matka Najświętsza. Z tego powstała książka Mistyczne Miasto Boże. To jest właśnie o Matce Najświętszej. Ona jest tym mistycznym, duchowym miastem Bożym, w której są opisane wydarzenia z życia Pana Jezusa, Matki Najświętszej, które tak szczegółowo w Ewangelii nie są opowiedziane. I raz jeszcze powiem, nie każdy szczegół jest tutaj ważny, obowiązujący, ale istota. I znajdziemy tu również opis śmierci Matki Najświętszej, rozdział pięćdziesiąty siódmy, błogosławiona i chwalebna śmierć Maryi. Oczywiście z konieczności przeczytam tylko fragment. Zgodnie z tradycją przed śmiercią ukazał się Matce Bożej Pan Jezus. Jest chwila pożegnania z apostołami. Płakali wszyscy, a wraz z nimi płakała i najsłodsza matka Maryja, albowiem nie mogła oprzeć się gorzkiemu żalowi z powodu swych dzieci. Po pewnym czasie ponownie przemówiła do obecnych, prosząc, by w milczeniu modlili się wraz z nią i za nią. Wszyscy tak uczynili.
Podczas gdy zapanowało milczenie, z nieba zstąpiło wcielone Słowo, czyli Pan Jezus, na tronie niewysłowionej chwały. Z Nim razem przybyli wszyscy błogosławieni i nieprzeliczona liczba aniołów. Całe miejsce zajaśniało niewysłowioną wspaniałością. Maryja upadła przed Panem, ucałowała Jego stopy i leżąc u nóg swego Syna, wzbudziła ostatni, największy akt pokory całego swego życia. Maryja, ta najczystsza z wszystkich stworzeń, Królowa Nieba, upokorzyła się i poniżyła bardziej niż kiedykolwiek uczynił to lub uczyni człowiek. Najświętszy Syn udzielił jej błogosławieństwa i rzekł w obecności błogosławionych: Moja najukochańsza Matko, którą obrałem sobie na mieszkanie, nadeszła godzina, w której masz opuścić ten ziemski świat i życie śmiertelne, aby wstąpić do wspaniałości mojej i mojego Ojca. Tam przygotowany jest po mojej prawicy tron dla Ciebie, na którym po wszystkie czasy zażywać będziesz szczęśliwości. Ponieważ rozporządziłem, że jako moja matka przyszłaś na świat bez winy i skazy, dlatego w chwili obecnej, gdy zamierzasz opuścić świat ziemski, śmierć nie ma prawa cię dotknąć. Jeżeli nie chcesz przejść przez bramę śmierci, to pójdź ze mną posiąść moją chwałę, którą sobie wysłużyłaś. Pan Jezus mówi, że jesteś bez grzechu, moja matko, niepokalana, bez winy i skazy, więc możesz iść ze mną do nieba bez śmierci, nie umierając, nie przechodząc przez bramę śmierci. Umierają ci, którzy zgrzeszyli. Śmierć jest karą, skutkiem, następstwem grzechu. A mówi, ty jesteś bez grzechu, możesz nie przechodzić przez bramę śmierci. Mogę cię zabrać z duszą i ciałem bezpośrednio do tronu po mojej prawicy, który dla ciebie, Matko, przygotowałem. I co odpowiada Maryja? Najmędrsza matka upadła przed synem na kolana i odrzekła z obliczem jaśniejącym radością.
Mój synu i Panie, błagam Cię gorąco, aby Twojej matce i służebnicy było dozwolone wstąpić do żywota wiecznego przez wspólną śmierć, tak jak wszystkim innym dzieciom Adama. Ty, mój synu, który jesteś moim prawdziwym Bogiem, poniosłeś śmierć, chociaż prawo śmierci cię nie dotyczyło, ponieważ przez całe życie starałam się naśladować cię we wszystkim. Więc jest rzeczą sprawiedliwą, aby mi w godzinie śmierci była podobna do ciebie. Czyli Matka Najświętsza mówi, że proszę, chcę doświadczyć śmierci tak jak wszystkim ludziom. Dlaczego? Jeśli ma być naszą matką, to chcę doświadczyć tego wszystkiego, co doświadczają dzieci. Aby dzieci mogły mieć taką matkę, która również poznała śmierć. Żeby mogła być z nami blisko, żeby mogła współczuć, żebyśmy też śmierci się nie bali tak bardzo, bo również nasza matka przeszła przez śmierć. Chce być z nami w tym wszystkim, tak jak my. Nie chce specjalnego przywileju dla siebie. Ale jeszcze ważniejszy powód jest, mówi, mój synu, ty też nie zgrzeszyłeś, a umarłeś. Przez całe życie cię naśladowałam, więc i w godzinie śmierci chcę być podobna do ciebie. Według tej tradycji, która do mnie o wiele bardziej przemawia, która jest tradycją Kościoła Zachodniego, mówi, że Matka Najświętsza naprawdę umarła. Nie dlatego, że musiała umrzeć, ale że chciała być we wszystkim podobna do swojego Syna i do nas, i dać nam nadzieję. Nie są to najważniejsze szczegóły, ale dają jakieś wyobrażenie. Ta chwalebna śmierć Wielkiej Królowej miała miejsce w piątek o trzeciej po południu, a więc w tym samym czasie, gdy skonał jej Przenajświętszy Syn. Był to dzień trzynastego sierpnia. Najświętsza Panna liczyła wówczas siedemdziesiąt lat bez dwudziestu sześciu dni. Czy to było siedemdziesiąt, czy siedemdziesiąt jeden, czy sześćdziesiąt pięć, to jest rzecz drugorzędna. Najważniejszy jest sens. Ale dlaczego trzynastego sierpnia? Ponieważ jak jej syn według tej tradycji, Pan Jezus w piątek zmarł, w niedzielę zmartwychwstał. W piątek zmarła, w niedzielę została z ciałem zabrana do nieba.
Dla nas, Polaków, Matka Boża Wniebowzięta stała się szczególnie bliska w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Wtedy przed Polską, dopiero co powstałą, powstał Czerwony Smok, który chciał ten młody kraj, Polskę, pożreć. Ogromna Armia Czerwona, ogromna i okrutna. Hordy ze wschodu, które paliły, plądrowały, grabiły, mordowały, gwałciły bez litości. Najeżdżały w zwycięskim pochodzie Polskę, dotarły już prawie do Warszawy. Widziały już łuny światła Warszawy. Polska armia była młoda. To byli uczniowie, studenci, gimnazjaliści, niedoświadczeni. Nie mieli szans w starciu z doświadczonym sowieckim żołnierzem. Uciekali z pola walki. Pochód sowiecki, zwycięstwo szedł na Warszawę, by mordować i grabić. I co się stało? Przełom nastąpił niespodziewanie, kiedy młody kapelan, ksiądz Ignacy Skorupko, wystąpił przed szereg i wobec tych swoich rówieśników, którzy byli bezbronni wobec Armii Czerwonej, on pobiegł, zginął natychmiast od kuli sowieckiej, która przeszyła jego czoło. Ale coś się zmieniło. Duch wstąpił w żołnierzy. I nagle tamtego czternastego sierpnia ta niezwyciężona Armia Czerwona zaczyna się w popłochu wycofywać. Józef Piłsudski, naczelnik Polski, mówi: byłem jak we śnie, nie wiedziałem, co się dzieje. A co się stało? Tego nie dowiemy się z oficjalnej historii. W dwudziestoleciu międzywojennym tą historię pisali masoni, potem historia komunistyczna, dzisiaj racjonalistyczna, świecka. O dziwo, co się naprawdę wtedy wydarzyło, dowiemy się od tych właśnie sowieckich żołnierzy. sześćdziesiąt tysięcy około ich zostało jeńcami. I oni, ci, którzy mówili, że Boga nie ma, dają zadziwiające świadectwo. Uciekali w przerażeniu, w obłędnym popłochu. Chowali się gdzie tylko dało, w krzaki, w zarośla, w domostwa. I oni tego nie powiedzą dzisiaj w szkołach, w podręcznikach historii tego nie uczą dzieci. Mówią to sowieccy żołnierze. Na nocnym niebie zobaczyliśmy kobietę.
Swoim płaszczem okrywała Warszawę. Strzelaliśmy do niej, ale kule się odbijały. Na tym nocnym niebie, obok tej kobiety, widzieliśmy rycerzy ze skrzydłami w lamparcich skórach. To była husaria. Oni nazywali ją carycą, co bardziej świadomi, Bogorodzicą, Matką Bożą. I uciekali w przerażeniu. I to jest sekret, że dzisiaj tu siedzimy, że w Polsce nie mówi się po rosyjsku. Ale Matka Boża nie przyszła od tak sobie, bo cała Polska była wtedy, w tamtym sierpniu, na kolanach. Kościoły były pełne ludzi, którzy się modlili. Polacy nie siedzieli wtedy w barach i nie leżeli, nie smażyli się na plażach, ale klęczeli z różańcem w ręku. Jakby leżeli na plażach, by nas dzisiaj tu nie było. Klęczeli z różańcem w ręku. Prosili o ratunek z nieba, bo po ludzku go nie było. Zakończymy hymnem o zaśnięciu Najświętszej Maryi Panny, poety Romana Brandstaettera. Bądź pozdrowione, źródło ucieleśnionego Boga, bijące z kamienia ludu Dawidowego. Bądź pozdrowiona godzino wieczorna, otwarta na cały wszechświat. Wśród górzystych cieni Efezu zasypiasz źródło służebne. Kędzierzawe niebiosa zstępują ze wzgórz i tłoczą się dokoła ciebie jak trzoda jagniąt. Beczą niebiosa pokryte runem, tą ciepłą mową proroków. A ty zamknęłaś powieki i śpisz. Snem przelotnym, psalmie źródlany, panieński. A białorune niebiosa pochylone nad tobą piją twój sen. A gdy ugasiły pragnienie, Pan wziął na ręce matczyne źródło śpiące.
Źródło lekkie i bezcielesne, jak gołębica. Niebiosa i ziemia stały się bogatsze o jeden niepokalany sen. Cały świat umilkł. Tylko na gałęzi migdałowego drzewa usiadły Ewangelie i trzepocąc skrzydłami śpiewają. Klęknijmy. Z moich słów uczynię klęcznik.